Państwo, zanim ogarnie chaos, który nastąpił, będzie funkcjonowało w miarę jakoś tam rozsądnie no, po dłuższym czasie. Hiszpanom zajęło to sześć do siedmiu godzin. Uprzedź dzieciaki, że mają nie robić głupich rzeczy, gdy wyjdziesz z domu, tak aby niepotrzebnie nie narażały się na przykład na rozbicie głowy lub złamanie ręki. Nie ma nic przyjemnego w siedzeniu na szpitalnych korytarzach, a pomyśl sobie, że musisz to robić w sytuacji, gdy panuje w takim szpitalu jeszcze wielkie zamieszanie. No poza tym, czy dotrzesz do takiego szpitala, gdy są wielkie korki? Może być też tak, że po powrocie do domu nie wszyscy domownicy w nim będą. Wtedy nie panikuj. Umów się wcześniej na czas, w którym należy się zjawić w wybranym przez was miejscu. Jeżeli do szkoły z własnego domu jedzie się dwadzieścia minut autobusem, no to pieszo można z niej wrócić w ciągu godziny. Do tej godziny dodaj kolejną godzinę zapasu, no bo to na przykład może dziać się zimą. Ustal, że od momentu wystąpienia zagrożenia, powiedzmy sobie od dwunastej, widzimy się w domu o piętnastej trzydzieści. No dobra, ale mija ta piętnasta trzydzieści i nie ma dzieci, a powinny. Jedno z dorosłych wychodzi wtedy z domu naprzeciw takiemu dziecku. Nie ma kontaktu ze szkołą, więc trzeba dowiedzieć się samemu. Nie panikuj. Idź do szkoły dziecka. Najlepiej taką drogą, którą zazwyczaj do niej chodzi. Jeżeli go nie ma, nie panikuj. Wróć do domu i sprawdź, czy nie dotarł. Szkoła, dom. Sprawdź, czy nie dotarł. Nie szkoła, miasto, koledzy i koleżanki. Po drodze tak, ale wróć, bo może być już w domu. Po wejściu do domu nasłuchuj komunikatów z radia na baterię. Może dziecko było na przykład w galerii i utknęło w windzie i zanim go wydostali, minął jakiś czas, więc wszystko się opóźniło, nie dotarł więc o wyznaczonej godzinie. Wtedy rozpocznij poszukiwania od najbliższego otoczenia. Znajomi, sąsiedzi, poszerzaj krąg o kolejne znajome ci osoby. Najważniejsze, żeby nie panikować. Z pewnością po krótkim czasie znów będziecie razem.